Marek Łakowski, dzień dobry Państwu. Pan Marek Balt, poseł do Parlamentu Europejskiego, jest dzisiaj gościem w sieci. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Na początek trochę po europejsku porozmawiamy, czyli Parlament Europejski zagłosował za paktem migracyjnym. Z tego co wiem, posłowie Lewicy wstrzymali się od głosowania. Dlaczego?
Część posłów Lewicy się wstrzymała, część głosowała za. Ja w niektórych punktach wstrzymywałem się, w niektórych głosowałem za. A Platforma Obywatelska i Prawo i Sprawiedliwość głosowali przeciwko temu paktowi migracyjnemu.
Polacy boją się tego paktu?
Polacy boją się tego paktu ze względu na to, że Prawo i Sprawiedliwość uznało, że lepiej Polaków straszyć niż edukować. A ten pakt migracyjny został zmieniony bardzo mocno podczas negocjacji w komisjach, podczas negocjacji międzyinstytucjonalnych, czyli pomiędzy przedstawicielami Parlamentu Europejskiego, rządami rządów państw i pomiędzy komisją. I do tego paktu migracyjnego wprowadzono szereg ważnych zapisów. Między innymi taki, że każdy nielegalny migrant musi w ciągu 7 dni zostać zweryfikowany i albo przyznaje mu się prawo do pobytu w Unii Europejskiej, czyli udziela azylu, albo odsyła do kraju, z którego przychodzi.
Albo do widzenia.
Wprowadzone są bardzo dokładne kontrole, czyli od każdego imigranta będą pobierane odciski palców, robione będzie zdjęcie i będzie stworzona jedna europejska baza danych, że jeżeli taka osoba zostanie odrzucona, to już jakby się starała o jakąś wizę, wjazd do Unii Europejskiej w innym kraju, to będzie można z tej bazy skorzystać i natychmiast zweryfikować negatywnie taką osobę.
W innym kraju. A co by w tym musiało się zmienić, żeby pan na przykład zagłosował za paktem?
Panie redaktorze, choćby mocniejsze zapisy dotyczące wsparcia już będących w Europie uchodźców, między innymi uchodźców wojennych z Ukrainy. Między innymi więcej środków musiałoby się znaleźć z dodatkowych funduszy na wsparcie będących już w Unii Europejskiej uchodźców, żeby im pomóc. Bo dzisiaj, co z tego, że mamy zapisy, że trzeba tym uchodźcom pomóc, jak nie ma mieszkań, nie ma odpowiednich warunków w wielu krajach, nie ma infrastruktury potrzebnej do tego, żeby tych uchodźców przyjmować. Ale ponieważ te przepisy przewidują dwuletni okres przejściowy, to ja wierzę w to, że w następnej kadencji Parlamentu Europejskiego i Komisji Europejskiej wypracujemy mechanizmy, które uszczegółowią te przepisy i dodadzą dodatkowe rzeczy, które usprawnią podejmowanie decyzji i obsługę tych uchodźców na terenie Unii Europejskiej.
Czyli mur tutaj na granicy polsko-białoruskiej, pan chwali, że jest taki coś.
Tak. Jest to dobra rzecz. To przyznaję się, na początku byłem przeciwnikiem budowy tego muru, ale nie byłem świadomy zagrożeń wynikających z wojny w Ukrainie. To polski rząd miał informację od rządu Stanów Zjednoczonych, że szykowana jest inwazja na Ukrainę. Tych informacji nie przekazał społeczeństwu. No, Panie redaktorze, jeśli budujemy mur, no to żaden mur nie jest w stanie zatrzymać tysięcy czy setek tysięcy uchodźców. Tak naprawdę to musi być polityka spójna i też widzimy, że nawet ten mur, który wybudowało Prawo i Sprawiedliwość, jest nieszczelny. Nadal zdarzają się uchodźcy, którzy przechodzą przez ten mur, przez te umocnienia, albo na podstawie fałszywych wiz wjazdowych, które otrzymywali za czasów rządu Prawa i Sprawiedliwości, wjeżdżają do Polski ludzie, którzy nie są uprawnioni do takiego wjazdu. Więc tego typu rzeczy trzeba uszczelnić i nowe przepisy dotyczące imigracji, pakt migracyjny wprowadza jeden regulamin, jednakowe standardy we wszystkich krajach Unii Europejskiej. Więc nie będzie jeden kraj sobie mógł wpuścić migrantów tak, jak będzie chciał, a drugi blokować ponad miarę, tylko wszystkie będą musiały stosować te same standardy i będą w ten sam sposób rozliczane. Do tego więcej pieniędzy na ochronę granic i na instytucję, która chroni granice, europejską instytucję, która będzie miała w swoim zakresie również wsparcie odsyłania tych nielegalnych uchodźców poza teren Unii Europejskiej.
No to dobrze, to teraz KPO. Polska ma chyba już niewiele czasu, żeby wykorzystać te pieniądze. Czy te kilkuletnie zaniedbania sprawią, że stracimy tak naprawdę?
Jest bardzo duże ryzyko, że Polska nie wykorzysta środków z funduszy Unii Europejskiej na realizację Krajowego Planu Odbudowy. Przypomnę, że to był projekt i program odbudowy Unii Europejskiej po pandemii koronawirusa Next Generation. Z tego funduszu są finansowane nasze inwestycje z KPO. Prawo i Sprawiedliwość bardzo opóźniło wprowadzenie tych środków. Dopiero teraz te środki będą płynęły do Polski. Część krajów już ma wykorzystane te środki w 80%, a Polska jest największym beneficjentem tych środków w Unii Europejskiej. Więc musimy po pierwsze przyspieszyć wykorzystanie tych środków i do tego są potrzebne samorządy, do tego są potrzebne władze lokalne, ponieważ te pieniądze są właśnie choćby na poprawę dostępności do służby zdrowia, żeby służba zdrowia była odporna na takie kryzysy, jak było podczas pandemii koronawirusa.
A jak przyspieszyć?
Choćby na informatyzację, żebyśmy mogli lepiej i sprawniej korzystać z narzędzi, które daje nam innowacyjność.
Funkcjonować chociażby.
I samorząd jest bardzo istotnym elementem w wykorzystaniu tych środków. Ja nie wykluczam, że być może dojdzie do renegocjacji z Komisją Europejską i z bankami, bo to banki dzisiaj blokują przesunięcie terminu zakończenia tego programu, no bo część z tych pieniędzy pochodzi z pożyczki.
Panie pośle, jak pan słyszy słowa Zielony Ład, to pan mówi, proszę następne pytanie, ja boję się Zielonego Ładu, nie?
Nie, nie boję się Zielonego Ładu, ponieważ nad tym pracowałem i szanowni państwo, nie bójcie się Zielonego Ładu.
Bo jest pan w Komisji Środowiska między innymi.
Jestem w Komisji Ochrony Środowiska, Komisji Bezpieczeństwa Żywności i Komisji Ochrony Zdrowia i Komisji Przemysłu.
A polscy rolnicy boją się.
Panie redaktorze, polscy rolnicy nie mogą sprzedać swoich plonów. To wynika między innymi z błędów, które popełniło Prawo i Sprawiedliwość. Pan premier Kowalczyk zamiast mówić rolnikom sprzedawajcie zboże, to powiedział trzymajcie zboże. Po czym Ileś firm zamówiło zboże z Ukrainy i wprowadziło to zboże na polski rynek i rolnicy zostali z pełnymi spichlerzami ze zbożem, którego nie mogli sprzedać.
A teraz da się to odkręcić?
Da się to odkręcić, ponieważ już dzisiaj ukraińskie zboże nie wjeżdża na polski rynek, nie jest tutaj sprzedawane, ponieważ jest blokada. Ukraińskie zboże w większości dzisiaj Morzem Czarnym jest eksportowane, przez Rumunię jest eksportowane, nawet przez Polskę nie może być za bardzo eksportowane, bo polskie porty są zawalone węglem, który zaimportował do Polski Mateusz Morawiecki. Pełne składy węgla leżą w polskich portach i nawet nie ma jak sprzedawać ukraińskiego zboża poprzez polskie porty. Dzisiaj jest problem również z rosyjskimi zbożami. Rosjanie, mając wprowadzone sankcje, próbują sprzedawać swoje plony, bardzo duże plony zbóż na rynkach światowych. A na świecie jest jedna giełda, jedna cena. I to jest cena $100 za tonę pszenicy. Jeśli 4 lata temu pszenica kosztowała $400, a dzisiaj Rosjanie ją sprzedają za $100, to nawet gdybyśmy zamknęli wszystkie granice, to polscy rolnicy mieliby problem ze swoimi zbiorami, ze swoimi plonami, ze względu na to, że nasze rolnictwo z roku na rok staje się coraz bardziej wydajne, a Polaków nie przybywa, panie redaktorze.
To czego pan oczekuje od polskiego rolnika? Ma spokojnie siedzieć?
Do tego, jak był afrykański pomór świń, to zamiast zrobić porządek z dzikami, rząd Prawa i Sprawiedliwości, pan minister Szymon Giżyński zrobił porządek i wybili połowę świń w Polsce. I zamiast 18 milionów świń w Polsce jest dzisiaj 9 milionów świń i za bardzo nie ma co zjeść tych zbóż, które dzisiaj polscy rolnicy produkują. Ja uważam, że dzisiaj polski rząd powinien dokonać skupu interwencyjnego i to zboże przeznaczyć choćby na produkcję biopaliw. By wtedy nie będziemy...
Przypomina mi się film Nikodem Dyzma, od razu powiem. Tam też była taka propozycja.
No ale nie, no panie redaktorze, to już zostało zrobione. PiS częściowo to zrobił. Przypomnę, że PiS jak zrobił problem rolnikom, jak rolnicy przywieźli Macierewiczowi taczkę gnoju do biura, to PiS przeznaczył 12 miliardów na dopłaty do skupu zbóż polskim rolników. 12 miliardów. 12 miliardów PiS dał rolnikom za błędy, które zrobił premier Kowalczyk z pisowskiego rządu. Dzisiaj musimy skupić od rolników zboże, przeznaczyć je na biopaliwa. Im więcej wyprodukujemy biopaliw, tym mniej będziemy musieli importować paliw do Polski, bo możemy zamienić te paliwa. Ale też trzeba wesprzeć rolników w dostosowaniu się do zmian klimatycznych. Dzisiaj słyszymy o tym, że będzie najprawdopodobniej brak ziemniaków w Europie, bo w Irlandii jest problem z dużymi opadami.
Ale to Polska była potentatem, jeśli chodzi o ziemniaki.
No tak, ale panie redaktorze, przy obecnym tempie zmian klimatycznych i wzrostu temperatury w Polsce nie będziemy produkowali ziemniaków, nie będziemy produkowali pszenicy i nie będziemy produkowali rzepaku, ponieważ no, rzepak zakwitł miesiąc wcześniej niż normalnie. Zwykle rzepak kwitnie Przełom kwietnia, maja, a rzepak zakwitł w marcu.
W maju.
I dzisiaj nie wiadomo, co się będzie działo, czy ten rzepak nie zostanie przymrożony, czy te plony nie będą za niskie. Być może będziemy w Polsce uprawiali kukurydzę, soję i słonecznik. Bo w tym klimacie, który się zmienia, być może będą nasi rolnicy musieli zmienić swoje przyzwyczajenia.
No to zobaczymy, czy zimni ogrodnicy będą w połowie kwietnia.
Ale jeśli nie zatrzymamy zmian klimatycznych, to my będziemy mieli większy problem. Większy problem ze suszą i większy problem z naszymi lasami, ponieważ w naszych lasach przeważa sosna, brzoza i świerk. W temperaturze, która idzie do Polski, te trzy drzewa wymrą, a te trzy drzewa stanowią 70% polskich lasów.
Dobrze, to przechodzimy do 9 czerwca. Od 6 do 9 w krajach europejskich wybieramy parlamentarzystów. W Polsce to będzie chyba 9, z tego co pamiętam, czerwca. Jakieś niespokojne sny? Jest pan spokojny o wybory? Będzie więcej tych europosłów z lewicy, załóżmy?
Nie jestem spokojny o wybory do Europarlamentu, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość, Konfederacja budzą antyeuropejskie skojarzenia, budzą antyeuropejskie emocje.
Ale to nie Europa będzie głosować, tylko Polacy, tak?
Tak, ale w Polsce budzą te emocje.
Polsce.
Obywatele w Polsce się boją. Problem w tym, że dla nas nie ma innego miejsca, szanowni państwo, niż Unia Europejska. Jeśli wyjdziemy z Unii Europejskiej, bo nam Prawo i Sprawiedliwość mówi, bo Zielony Ład nam tu przeszkadza. No przepraszam bardzo, wyjdziemy z Unii Europejskiej, a gdzie będziemy sprzedawać nasze towary? No do Unii Europejskiej. Same Niemcy to jest 60% naszego eksportu. 60%. Reszta to inne kraje Unii Europejskiej. I Unia Europejska powie tak, chcecie wyjść, nikt nas nie będzie zatrzymywał. Wyjdziemy, ale jak będziemy chcieli eksportować nasze towary do Unii Europejskiej, oni powiedzą, proszę bardzo, możecie tu eksportować, ale musicie zapłacić CBAM, czyli podatek graniczny od importowanych towarów z krajów, które emitują dwutlenek węgla. I będziemy, albo musicie dostosować się do tych standardów, które są w Unii Europejskiej. Tylko nie dostaniecie pieniędzy na to. Na sam fundusz modernizacyjny dostaliśmy 20 miliardów złotych z Unii Europejskiej, żeby zmodernizować nasz przemysł. Ja i moja koleżanka Jutta Guteland ze Szwecji wynegocjowaliśmy o 100% większe pieniądze na fundusz modernizacyjny. Polska jest największym funduszem, największym beneficjentem tego funduszu.
Beneficjentem, tak.
Naprawdę nie dostaniemy pieniędzy choćby na Społeczny Fundusz Klimatyczny, który ma przeciwdziałać wykluczeniu energetycznemu. Nie będzie dopłat do wysokich cen energii, a ceny energii będą nadal wysokie. Tylko nie będziemy w Unii Europejskiej, nie dostaniemy wsparcia, nie będziemy się mogli modernizować albo będziemy musieli się modernizować za własne pieniądze. Będziemy musieli więcej podatków płacić i więcej za prąd i za wszystkie inne rzeczy.
Dobrze, ale te wybory przed nami. A chciałbym zapytać o komentarz. Wybory samorządowe, dogrywka teraz finał. Jak pan to ocenia? Jak pan by to skomentował?
Wynik wyborów w Częstochowie to skutek...
Zaskoczył pana?
Nie zaskoczył mnie, ponieważ spodziewałem się niskiej frekwencji, Ze względu na to, że no, to zagrożenie PiS-em zostało odsunięte przez koalicję 15 października.
Czyli spodziewał się pan niskiego tutaj?
I trochę wydaje mi się, że nasi szefowie w Warszawie podjęli decyzję trochę nieopatrzną, już myśląc, że tego Prawa i Sprawiedliwości, tej antyeuropejskiej, tej proputinowskiej partii w Polsce nie ma. Bo dzisiaj to samo mówi PiS, co i Putin, rozbić Unię Europejską. Dla mnie to jest proputinowska partia. I niestety nasi szefowie w Warszawie powiedzieli, nie każdy głosuje na swoją partię zgodnie ze swoimi poglądami, a nie w sposób, który szybko doprowadzi do odsunięcia proputinowskiej, pisowskiej partii ze sceny politycznej.
Czy pan jest załączeniem, rozumiem, ugrupowań po to, żeby była większa siła chociażby w Radzie Miasta?
No tak, można było dogadać się pomiędzy partiami. Tak zrobiliśmy w Sosnowcu. Lewicowi politycy, lewicowi radni poszli, wystartowali z list prezydenta Chęcińskiego z Platformy Obywatelskiej. Wygrano te wybory, nie było żadnego problemu, dogadali się wszyscy. PiS tam nawet no, nie miał o czym pomarzyć. I mogliśmy zrobić to tutaj. No niestety atmosfera, która została zrobiona w Warszawie, czyli każdy głosuje na swojego, doprowadziła do tego, że każdy zagłosował na swojego. Pan Banaś dostał 20%, pan Matyjaszczyk dostał 30%, pani Pohorecka 27%.
I lewica straciła, tak? Pohorecka.
No PiS ma 27%. Dzisiaj ważne jest, aby wyborcy koalicji 15 października wspólnie zagłosowali na przedstawiciela koalicji 15 października, czyli pana prezydenta Krzysztofa Matyjaszczyka.
Kto wygra? Kto wygra ten finał, pana zdaniem?
No bo ja sobie nie wyobrażam miesięcznic w Częstochowie. Nie wyobrażam sobie co miesiąc Jarosława Kaczyńskiego przyjeżdżającego do Częstochowy i odprawiającego miesięcznicę na Placu Biegańskiego.
A czemu pan sobie nie wyobraża?
No po prostu sobie nie wyobrażam.
Są w Warszawie, no to
Mam za małą wyobraźnię. Mam nadzieję, że państwo też macie za małą wyobraźnię.
kto wygra wybory za tydzień w niedzielę?
Wierzę, że Krzysztof Matyjaszczyk.
A czym ujął pana Krzysztof Matyjaszczyk? Tak prywatnie, tak szczerze.
Krzysztof Matyjaszczyk ujął mnie tym, że pomimo trudności i wyzwań, które były w tej kadencji, COVID, katastrofa COVID-u, katastrofa wojny, problemy z realizacją inwestycji, wynikające między innymi z tego, że przez kilka lat nie można było prowadzić inwestycji, bo ludzie byli zamknięci w domach, byliśmy odseparowani i nie można było realizować pewnych rzeczy. Do wszystkiego podchodzi z optymizmem. Z optymizmem podchodzi też do pomocy ludziom, pomaga ludziom, pomaga mieszkańcom. W tych trudnych sytuacjach, no przecież nie ukrywajmy, rząd PiSu sekował pana prezydenta Matyjaszczyka. Przecież obiecywał gruszki na wierzbie różnym firmom, różnym podmiotom. Nawet obiecał kilkadziesiąt milionów na budowę stadionu. Później się okazało, że to był napis na papierze toaletowym, na papierze toaletowym, a nie czek na pieniądze. Pieniądze na stadion nie wpłynęły. Będziemy musieli ten stadion wybudować za własne pieniądze. No ale PiS obiecuje ludziom bajki, obiecuje Województwo częstochowskie, którego nie zrealizował, stadion, którego nie wybudował.
No ale stadion to jest sprawa miejska, ktoś powie, tak?
No, panie redaktorze, a stadiony na Euro 2012 to kto wybudował?
Sprawa miasta.
Miasta czy państwo? Przeznaczyło miliardy na te stadiony.
No państwo.
A więc to
Ale Częstochowa jest za małym miastem. Jeszcze,
jest istotny temat, bardzo ważny. Skoro premier zadeklarował, że to ważne dla Polski, ważne dla państwa, i chciał przeznaczyć pieniądze, to powinien zrobić przelew, przelać do Częstochowy pieniądze.
panie pośle, te pieniądze, które były zabierane za czasów PiS samorządom, pana zdaniem wrócą, czy tak już pozostanie?
Nie, ja wierzę, że wrócą. Między innymi choćby w tej chwili 40 miliardów złotych rząd przeznaczył na polepszenie efektywności energetycznej budynków w Polsce. 40 miliardów. Ponieważ wchodzimy w tą dyrektywę energetyczną, to w pierwszej kolejności budynki użyteczności publicznej mają być dostosowane do warunków efektywności energetycznej. 40 miliardów na to, żeby nie płacić więcej za ogrzewanie. Następne pieniądze pójdą do obywateli na docieplenie domów, na wymianę źródeł ciepła, na to, żebyśmy mniej płacili w przyszłości za prąd.
Pięknie dziękuję za rozmowę. Pan europoseł Marek Balt był gościem w sieci. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.